Witajcie moi drodzy, dzisiaj wtorek. Wtorek jest zawsze przed środą, czyli jutro mamy ważne wydarzenie, gdyż można zdobyć kolejny token N F T. No a dzisiaj co? Takie króciutkie, króciutkie daily. Co mamy do zrobienia? Mamy do zrobienia dwa chaosy. Yy, mamy do zrobienia, żeby nie być ostatnim w rejsie. No i zakończyć jakieś yy, vibe'y. Vibe'y jakieś zakończyć. I teraz tak, chciałbym coś przetestować, żeby sprawdzić, czy w grze czasem nie ma, nie ma buga. Otóż yy, zauważyłem, że da się odpalać yy, to samo konto na, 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 na dwóch komputerach yy, w tym samym momencie. I chcę sprawdzić, czy, yy, czy będzie się naliczać, czy będą się naliczać yy, dodatkowe punkty w momencie robienia na jednym komputerze i na drugim, bo powinno być to tak zabezpieczone, że nie powinno się dać wejść z drugiego komputera, aczkolwiek tu się da to zrobić. I teraz tak, na drugim komputerze włączam właśnie vibe'y, All Parties, nie, Featured, Games, Vibes. Drugi komputer trochę jest starszy, laptop się wszystko wolniej ładuje, ale, ale nie powinno to nam przeszkodzić. Nie to, to, dobra. I okej. Dobra, na drugim komputerze już się ładuje. Tutaj wybierzemy sobie mniej więcej w tym samym momencie. Spróbujemy może jakieś checker drop, żeby, żeby w miarę szybko nam to poszło. I sprawdź, widać, nie mam, nie mam tu nic zapełnione. Jest zero, tak? Więc po zrobieniu mojego rejsu powinno mi się tylko wyświetlić, yy, tylko wyświetlić don't finish last in race, albo, albo powinno mi się coś wyświetlić complete a vibe, jeśli na drugim komputerze mi zaliczy, bo nie wiadomo, który może zaliczyć pierwszy. Jeśli zaliczy obydwa, to znaczy, że po prostu bug jest i trzeba go zgłosić. Oczywiście, że tak, trzeba go wtedy zgłosić. Dobra, poczekam aż na drugim komputerze pojawią się jakieś gracze, bo coś widzę, że pustki, pustki. Pustki, nie ma tam graczy żadnych. Hmm. Może spróbujemy jakieś inne vibesy. Czy ten... Spróbujemy reaktor. Dobra, tam klikam reaktor, bo vibe, vibe ciężko znaleźć. Z tego co widzę dzisiaj, bo już próbowałem to wcześniej zrobić. No co, no, no zobaczymy, nie? Nie wiem, czy pokazałem wam nową wyspę.
Tam jest nowa wyspa. Można dolecieć tylko do niej za pomocą zbierania tych vibe'ów. Yy, tutaj dokładnie tam. Stąd lecimy, cały czas zbieramy vibe'y i lecimy na tamtą wyspę. Tam do góry. Ciekawa, kolorowa. Nawiązuje do Blankosa, który wyszedł. Nie wiem, czy się już wyprzedał. The Shop już sprawdziłem. O, okej, tam się już zaczyna. O, do tego Blankosa nawiązuje. Jeszcze są sprzed... Nie, sold out jest sprzedany. Dobra, bo tam już się zaczyna, to wchodzimy w checker dropa. Yy, wszystko teraz powinniśmy mieć na szaro. Tam jeszcze sekunda, zero. Tam już zaczynają się vibe'y. Już zaczynają się vibe'y. No i zobaczymy zaraz, czy mam rację, czy też nie. <laughs> Jak mam rację, to oczywiście nie będziemy wykorzystywać buga, choć jestem pewien, że ktoś go już wykorzystywał i ma pewnie N F T-ki z numerem jedynkowym. No ale my nie jesteśmy oszustami. Idealnie, proszę bardzo. Powinniśmy zacząć. Nie powinien być ostatni w tym. O, już mamy, kurde, nie zdążę sprawdzić, pokazać wam. No ale to lecimy, nie? Lecimy, lecimy w dół. Ogień, ogień, ogień. Dobra, dawaj maleńki. Tu, tu, tu. Tu, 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 dobrze. Tam cały czas trwają vibe'y. Tutaj dosyć dobrze mi idzie. Umiem w miarę w to grać, grałem w to trochę razy, chociaż nie jest to zbyt proste, ale ach, pierwsza jest bicie. No ale jestem pierwszy. Dobra, jest dobrze. Rekord mój nie, rekord czterdzieści chyba dziewięć miałem. Teraz tak, mamy party pass, proszę sprawdzamy. Challenges. Nie mamy żadnego zrobionego. Tam jest jeszcze dwie minuty dwadzieścia pięć sekund. Czyli w teorii powinno mi najpierw zaliczyć mm, ten daily. I nie powinno mi zaliczyć vibe kolektora. Dalej mamy tutaj. Tu mamy party finished. O jest, pojawiło się, że mamy zakończone race. Że mamy zakończony race, tak. A tam dalej czas idzie w tamtych vibe'ach. W tamtych vibe'ach jest jeszcze jeden pięćdziesiąt. No to co? Wyjdźmy do Junction.
I sprawdźmy, czy bug jest faktycznie bugiem, czy nie zalicza nam drugiej gry. Zaraz się dowiem. Ładuj, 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 ładuj. No, na grę trzeba mieć naprawdę dobry komp, żeby to wszystko fajnie chodziło. Tu, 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 tu. Tu na razie nie zaliczyło nic. Na drugim komputerze jeszcze pokazuję minuty. Jeszcze minuta, żeby to sprawdzić. No, wracając do tego Blankosa, no to sprzedał, został sprzedany, był bardzo drogi, bo trzydzieści pięć tysięcy blanków z baksów to jest jakieś, <laughs> ja liczyłem to tysiąc czterysta złotych. Niestety nie zakupiłem nic z tego, bo no, no za dużo jak na moją kieszeń. Niestety. Taki wydatek dosyć spory. Oczywiście kiedyś można sobie uzbierać z, z, no, z tych darmowych y, tokenów N F T, które zdobywamy i sprzedawać, sprzedawać, sprzedawać i w końcu się dorobić. Ja teraz y, sprzedałem jakieś tam blankosy, no to tam wyszedłem jakieś tam, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt dolarów chyba. Także no całkiem sporo w tym, w tym miesiącu. Dobra, osiem sekund, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Party finish. I zaliczyło się, moi drodzy, czyli mamy buga. Czyli mamy buga. Tam się zaliczyło, a tu się nie zaliczyło. No to dobra, to zobaczmy teraz tak. Return to menu tam dałem. Challenge. Na laptopie mam zaliczone tylko jedno. No to dajmy share. Wejdźmy jeszcze raz. Zobaczmy, co zaliczy. Na laptopie mi pokazało, że, że mi zaliczyło. I teraz party pass. Nie ma, nie jest zaliczony. Czyli prawdopodobnie ten bug nie działa z tego, co widzę. Don't finish last in race. A wipe'a po prostu nie zaliczyło. Zaliczyło pierwszego, pierwszego, którego zrobiłem, drugiego nie zaliczyło.
No to w sumie spoko. Czyli bug nie okazał się być bugiem. No i drodzy. Mm, także no co? To już wam pokazywałem moje blankosy, nic nowego tu nie ma. No ale co, jutro, widzimy się jutro, jutro gramy, yy, zdobywamy N F T. No i co, bug nie okazał się być bugiem. <laughs> Trzymajcie się, na razie.